Z okazji dzisiejszego Dnia Wolności i Niepodległości chcę się dzisiaj z Tobą podzielić kilkoma lekcjami. 1. Dopóki nie odważysz się patrzeć w siebie i szukać odpowiedzi w sobie, nic się w Twoim życiu trwale nie zmieni. 2. Możesz uciec na drugi koniec świata, jednakże dopóki nie zrozumiesz lekcji, ta lekcja powróci. Powróci w innej osobie, w innej sytuacji, ale z takim samym zranieniem. Choroba w takim mniemaniu, jak uczy nas dzisiejsza służba zdrowia, nie istnieje. Są jedynie konflikty emocjonalne, duchowe, karmiczne, które nierozwiązane przez lata prowadzą do pogorszenia się naszego samopoczucia, a w konsekwencji do wystąpienia poważnego zaburzenia energetycznego. To tłumaczy, dlaczego kiedy jest zima, nie każdy choruje. 4. Nasze samouzdrawianie powinno zawsze w każdym przypadku zaczynać się od rozwiązania konfliktu emocjonalnego, który jest źródłem problemu. Każda bakteria i każdy wirus mają odpowiednią częstotliwość. Na podstawie tych częstotliwości oraz przekonań związanych z nimi przyciągamy do siebie pewne zdarzenia, pewne energie, pewne doświadczenia i pewne osoby. Dlatego tak ważna jest świadomość swoich częstotliwości i praca ze swoim rezonansem energetycznym oraz ze swoimi przekonaniami. Kolejnym elementem jest dieta i suplementacja. 5. Nasza wolność zaczyna się od zbudowania wolności wewnątrz. Jest to bardzo ważne, szczególnie dla osób, którym bliski jest temat za zmiany na poziomie globalnym. Jeśli nie zmienimy swojego doświadczenia wewnętrznego, tego co niesiemy w sobie jako spuściznę po przodkach, po naszych wcześniejszych doświadczeniach oraz rezonansu kwantowego z polem świadomości grupowej oraz nie zaczniemy używać prawa przyciągania do zmiany rzeczywistości, wszystko będzie powracać. Musisz najpierw uleczyć rezonans, uwolnić swojego pola traumy i zacząć kreować nową rzeczywistość, czyli używać prawa przyciągania, prawa przyczyny i skutku. Życie jest elegancko proste. Większość spraw i zmian zależy od nas samych, a dokładnie od naszej wewnętrznej alchemii i przemiany. I mamy na nie 100% Mocy. Musimy tylko to zrozumieć i zacząć tego odpowiednio używać. Zatem zmieniaj siebie od środka. W ten prosty sposób podniesiesz stopniowo swoją wibrację i stworzysz nową rzeczywistość. W ten sposób zmienisz swoją przyszłość i zmienisz przyszłość na poziomie globalnym. Dużo wewnętrznej wolności i świadomości naszej wewnętrznej mocy i alchemii. Zasubskrybuj, zostań, polub, skomentuj, co w tym temacie Ty sądzisz, jakie Ty masz refleksje. Będzie mi bardzo miło.